Po raz kolejny pięknie ubrała nas firma O T C F, właściciel marki cztery F. E, Po raz kolejny, bo to już czwarty raz ubiera polską reprezentację, a myślę, że mogę się pochwalić i zdradzić, e, informację, że z firmą jesteśmy związani na następnych kilka lat, także polscy sportowcy pięknie prezentowali się na poprzednich igrzyskach, na pewnie, na pewno pięknie zaprezentują się na Maracanie, ale też, co najważniejsze, nie chodzi o samą prezentację, ale o to, jakiej jakości są te stroje, jak są gatunkowo, jak są przystosowane do potrzeb klimatycznych. Myślę, że ta kolekcja spełnia wszystkie oczekiwania i niczego naszym zawodnikom nie zabraknie. Będą się w Rio czuli bardzo dobrze i wygodnie.
Kolekcja składa się generalnie z trzech elementów. Z takiej kolekcji casual, takiej codziennego użytku, kolekcji sportowej i treningowej. E, no, ta kolekcja oczywiście nawiązuje do, do polskich barw, więc jest e, biało-czerwona. E, ona komplementarnie obsługuje potrzeby sportowców. Nie jest to kolekcja startowa, choć my jako marka cztery F dostarczamy też kolekcje sportowe dla kilku związków, między innymi lekkoatletycznego, który po ostatnich sukcesach jest jedną z naszych nadziei. E, więc jest to bardzo szeroki zestaw odzieży, w której sportowcy w czasie igrzysk tylko wyłącznie w tej przebywają na terenie wioski, rozgrzewają się, trenują, a następnie w niektórych, w przypadku niektórych dyscyplin także startują.
Stroje są na pewno lepsze niż były w Londynie. E, Bardzo dobrze skrojone i bardzo fajne materiały w tym roku. Mam nadzieję, że będą się równie dobrze nosić tutaj e, na polskiej ziemi, ale również bardzo dobrze nosić e, w tym klimacie, który nas czeka w Rio.
Ja jestem bardzo zadowolona e, z naszej e, kolekcji olimpijskiej. E, cztery F zadbało o każdy szczegół. E, Ubrania są bardzo ładne, ba- z bardzo dobrych materiałów. Prezentują się bardzo fajnie i te do treningu, i te do wyjścia na co dzień, więc e, mam nadzieję, że będzie nam się dobrze startowało i będziemy tam na miejscu w Rio bardzo dobrze się prezentować.
Jest piękny. Naprawdę bardzo podoba mi się ten cały sprzęt. Uważam, że jest on naprawdę bardzo dobrej jakości i będzie nam się naprawdę rewelacyjnie w nich trenować, biegać, e, no i przede wszystkim chodzić po wiosce olimpijskiej. <laughs>